W końcu po 4 latach dostaliśmy zakończenie siódmego sezonu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o najnowszym i ostatnim shorcie z LEGO Ninjago Legacy, ale zanim jeszcze zaczniemy, to chcę wam przypomnieć, że jeśli film wam się spodoba, to możecie zostawić subskrypcję. Teraz na ekranie wyświetla się 10 ostatnich subskrybentów. Możecie także zostawić łapkę w górę oraz bardzo dziękuję wspierającym, a ja już zapraszam was na film. Więc short pojawił się wczoraj i został zatytułowany Golden Hour, czyli Złota Godzina. Tak jak mówiłem na początku, jest to tak jakby zakończenie siódmego sezonu, bo w końcu dowiedzieliśmy się, co stało się z Władcami Czasu oraz Mistrzem Wu. Przejdźmy teraz do analizy. Na początku widzimy scenę ze siódmego sezonu, jak Ninja, Wu i Bliźniacy Czasu są w takim jakby wirze czasowym. Czy to w ogóle tak można nazwać, nie wiem, ale ja to tak nazywam przynajmniej. I później widzimy walkę Mistrza Wu z Acronixem i Kruxem i podczas tej walki podróżują oni w czasie. No i w ogóle w tym odcinku co drugie słowo to będzie czas, więc no. Widzimy scenę, w której Kai odkrywa swoją pełnię możliwości, ale Władcy Czasu chcą mu w tym przeszkodzić, ale mistrz Wu im na to nie pozwala. I dowiadujemy się, że Wu został walnięty ostrzem cofania czasu. Później cofają się oni do sceny z sezonu drugiego, gdy Lloyd otrzymał swoją złotą moc. I tutaj ponownie Krux i acronix chcą jakoś wpłynąć na to wydarzenie, ale Wu ich powstrzymuje. I oczywiście w międzyczasie Wu staje się coraz młodszy. Następnie cofają się oni dosłownie na sekundy przed tym, jak Garmadon zostaje ugryziony przez Pożeracza Światów. I Wu w tej scenie mówi, że bardzo chciałby zmienić to wydarzenie, ale po prostu nie może. Później widzimy kilka innych scen ze sezonów, takich jak drugi, trzeci, pierwszy, a nawet 15. Wu staje się teraz takim naprawdę już małym dzieckiem i coś tam psuje w żelaznym fatum, przez co wydaje mi się, że cała maszyna zostaje zatrzymana w czasie wraz z władcami czasu. I Wu w jakiś tam sposób przedostaje się do krainy Ninjago. Jak dla mnie jest to najlepszy short z tych wszystkich i tak naprawdę jest to jedyny short, na którego czekałem. Jak mam być szczery, nie jestem w 100% usatysfakcjonowany, bo niby się dowiedzieliśmy, co się z nimi stało, ale nie tak do końca. Bo na końcu dokładnie nie wiemy, czy oni zostali zatrzymani w czasie, czy udało się im uciec, czy może tam zginęli. Możemy się jedynie domyślać. W sumie w komentarzu możecie napisać, co wy sądzicie, w sensie co tam się według was stało. Także bardzo podobały mi się te wszystkie cofnięcia się do scen z poprzednich sezonów i na pewno też ciekawe było to, że cały short został zrobiony w starym stylu animacyjnym, raczej nie był on w 100% taki sam, ale było to coś podobnego. Też warto powiedzieć, że sam pomysł na short został wymyślony przez fana i został on podesłany na stronę Lego World Builder, czyli tak naprawdę fan stworzył zakończenie siódmego sezonu. I w sumie to wszystko. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak oceniacie ten short, a jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Standardowo dobijamy 100 łapek w górę, możecie także zostawić subskrypcję, a jeśli dotrwałeś lub dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu czas, a postaram się przypomnieć tobie serduszko. Więc ja się już z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku, cześć!